Witam w kolejnym filmiku. Jest to recenzja na wieczór. Tym razem chciałabym zrecenzować zapach marki Cartier, nazywa się La Panthere i to jest ta wersja klasyczna, dlatego że później się pojawia też wersja Leisure, ale to jest ta nowsza wersja Pantery, ponieważ kiedyś była inna. Ja osobiście nie miałam przyjemności poznać tej dawnej, więc w sumie nie wypowiem się na temat podobieństwa czy różnic. Jeżeli chodzi o tą wersję Panthere, w ogóle gdzieś chyba sobie ją tu ustawię, że nic nie strącę, będzie mi lepiej mówić. Jeżeli chodzi o tą wersję, jest to zapach przede wszystkim niesamowicie kobiecy, niesamowicie piękny w taki jesienny sposób. To jest taki przykład szypru współczesnego, to znaczy to jest taki szypr, powiedziałabym, że <coughs> dalej mi kaszel dusi, akceptowalny po prostu przez społeczeństwo, to znaczy to nie jest żaden trudny szypr, tylko to jest szypr w oparciu o suszone owoce. I on jest taki właśnie, powiedziałabym, że trochę z kategorii owocowo-szyprowej, chociaż zupełnie innej niż na przykład Yves Saint Laurent Ivresse, gdzie to jest takie bardziej ukierunkowane owocowe. To jest tak bardziej, powiedziałabym, jesiennie, miękko, plus te owoce suszone. To jest taki wydźwięk owoców suszonych, który też mamy na przykład w Serge Lutens Feminine du Bois, czy Feminine du Bois Shiseido, czy też w takim zapachu, który ja mam i bym go tu pokazała, ale patrzę, gdzie on jest. Niestety nie widzę. Mam taki zapach, <coughs> który się nazywa Ramyata Faberlic i on też jest taki w bardzo bliźniaczych klimatach, co Shiseido, czy co ten Serge Lutens. Więc tamte trzy są takie bliźniacze, bo częściej też mogę je zrecenzować a propos motywu suszonych owoców. One są naprawdę bardzo do siebie podobne. Takie niesamowicie jesienno-kobiece, takie powiedziałabym słodko-drzewno, suszono-owocowe. Natomiast ten zapach Cartier, czyli La Panthere, jest trochę inny. To znaczy, owszem, jest motyw suszonych owoców, ale one są podane w sposób nie taki owocowo-drzewny, tylko taki ewidentnie słodkawo-szyprowy, ale słodkawo właśnie przez te owoce suszone. Przepięknie się rozwija. Co ciekawe, to nie był zapach, który mi olśnił od pierwszego użycia, ale później nastąpiło po prostu oszołomienie. Wiedziałam, że muszę mieć ten zapach. I na dzień dzisiejszy razem z Baiser Volé, to jest <coughs> przepraszam, to jest mój ulubiony zapach marki Cartier. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Ma naprawdę bardzo fajną trwałość, no, przepięknie otula i jest niesamowicie komplementowany. W ogóle za ten zapach dostałam mnóstwo komplementów. Co prawda <coughs> część jak użyłam samo Cartier, część jak łączyłam z Ourisem, więc można powiedzieć, że to wtedy taki sukces dzielony na pół, ale <coughs> chyba to był zły pomysł, żebym nagrywała teraz, bo na noc to po prostu już kaszel mnie po prostu dobija.
W każdym bądź razie zapach ma naprawdę piękne takie wybrzmiewanie. Warto spróbować na skórze, nawet jeżeli nas nie zachwyci na bloterku czy na nadgarstku, to koniecznie. I jest w bardzo podobnych klimatach co Diane Furstenberg. Kiedyś go pokazywałam chyba, teraz już go nie pokażę, bo nie wiem, gdzie on tutaj jest, żeby go zlokalizować. W każdym bądź razie, jaka jest przewaga Cartier La Panthere nad Diana? Bo wiadomo, Diana jest tańszym zapachem, ale jaka jest przewaga? Co tutaj powinno być wzięte pod uwagę, co sprawia, że faktycznie to La Panthere jest po prostu ubóstwiam ten zapach, a Diana niekoniecznie. One są bardzo podobne, choć trochę inaczej się później układają, ale początki są dosyć zbliżone. Natomiast Diana, taka podstawowa kwestia, ma pewne w sobie nuty takie wybrzmiewające, nuty tytoniowe. To nawet nie chodzi o to, że nuty faktycznie są w składnikach, ale taki wydźwięk to ma. Pewne składniki mogą dawać taki efekt. Ja osobiście <laughs> nie znoszę dymu papierosowego, zapachu papierosów, więc tak samo takich nut w perfumach również nie lubię, więc to mi przeszkadza w Diana. Natomiast Cartier La Panthere jest dla mnie po prostu fenomenalnym zapachem. To jest taki zapach, że jak ktoś chce poznać jakiś taki współczesny szypr, coś takiego właśnie ciekawego i innego, to naprawdę zdecydowanie polecam, warto po prostu zajrzeć do Douglasa. No flakon jak flakon, no motywy zwierzęce niekoniecznie do mnie przemawiają, więc flakon jak flakon. Ale nie będę tutaj mówić o flakonie, liczy się dla mnie zawartość, która jest po prostu oszałamiająca. I po prostu jest takie, tak jak ten kolor tych perfum po prostu, ona jest taka właśnie wręcz karmelowo-bursztynowa, o tak. I co jeszcze muszę powiedzieć, ten zapach jest taki właśnie bogaty i jest niesamowicie jesienny i przepięknie mi się łączyło właśnie go z wspomnianym Ourisem, który jest takim niesamowitym zapachem z brzoskwinią, ale po prostu tak nietuzinkowym, gdzie ja brzoskwini po prostu nie znoszę w jedzeniu, zwłaszcza takiej ala sztucznej, czyli w jakichś przetworach, nie wiem, jogurtach, nie jogurtach, napojach. Natomiast ten zapach So Oud jest po prostu ujmujący i przepięknie się łączył z Cartier La Panthere. Co ciekawe, dzisiaj użyłam też Cartier La Panthere z zapachem Estée Lauder Sensuous Noir. Nie pokażę go tutaj, <laughs> bo akurat mam flakon w torebce i go nie wzięłam. W każdym razie tym takim pięknym fioletowym flakonie i kodeks w takim kolorze złoto, taki z odcieniem takimi tonami różowymi. Co muszę powiedzieć? No, duet oszałamiający, super, że z tobą się połączyłem. Oczywiście to nie było tak, że w jedno miejsce psikam jednym i drugim, tylko tak bardziej w niektóre miejsca jednym, niektóre drugim. Ale co było oszałamiające? Wyszłam z domu i poczułam wokół siebie przepiękną taką drzewną, wytrawną szarlotkę, nieprzesłodzoną. Nie wiem, co to sprawiło, czy to <clears throat> właśnie te dwa zapachy, chociaż jedno miejsce miałam takie ewidentnie, że było Sensuous Noir na nadgarstku prawym i ten nadgarstek również żywiła taką szarlotkowością. Moja szyja, która była w Sensuous Noir, również, dlatego że La Panthere zaaplikowałam w trochę inne miejsca.
Więc uznałam, że to nie tyle te dwa zapachy połączone, że to tak po prostu w nosie mi daje taki efekt, dlatego że jak powiedziałam, miejsca ewidentnie tylko skumulowane danym zapachem Sensuous Noir dawały taki efekt. Więc doszłam do wniosku, że tak naprawdę Sensuous Noir zawsze odbierałam jako zapach taki pierniczkowo Coca-Cola, zintensyfikowana wersja klasycznego Sensuous. To muszę powiedzieć, że nie wiem, co się stało, ale zaczął na mnie wybrzmiewać w bardzo zbliżonych klimatach do tego zapachu, o tego tu. Body Orient Noir. Po prostu jestem w szoku. Jak wiadomo, <laughs> Sensuous Noir jest dużo tańszy, ale no, jestem tak naprawdę w szoku, bo zawsze odbierałam ten zapach jednak inaczej, więc jak widać, no, może to choroba coś zrobiła, ale muszę przyznać, że byłam się u koleżanki, której <laughs> pokazałam ten nadgarstek i ona również czuła szarlotkę, więc wydaje mi się, że to już raczej jest kwestia już, jak nie tylko jedna osoba, to już raczej nie będzie mój taki subiektywizm po chorobie. Tak. Więc co chciałam powiedzieć, to było dla mnie zaskakujące, ale wracając, nie chodzi tylko o to, że Sensuous Noir jakby zadziałał w tym wszystkim. On po prostu zrobił się taki szarlotkowy, ale samo wybrzmiewanie tych dwóch zapachów, czyli Cartier La Panthere oraz Sensuous Noir, było przepiękne, bo one na dworze, na świeżym powietrzu po prostu, tak jak już często wspominałam, tańczyły. Zapachy tańczą na powietrzu, a jak są dwa, to po prostu to jest pewnego rodzaju jak taniec albo wręcz jak walka między nimi, co jest niezwykle fascynujące. To jest cały czas to podążanie u mnie za czymś nietuzinkowym. Lubię łączyć zapachy, dlatego że w ten <laughs> sposób naprawdę, nawet jeżeli dostaję komplementy, a często ktoś zwraca uwagę na zapachy, <laughs> jakie używam, często właśnie dostaję jakieś odzewy, więc to jest fajne, że ktoś komplementuje zapach i na przykład zapytuje, co to jest. Tak naprawdę to jest takie pewnego rodzaju niezidentyfikowane tak naprawdę. Jak pokazuję konkretne miejsca, gdzie jest jeden zapach i konkretne, gdzie jest drugi, to tak naprawdę osoba stwierdza, że tak naprawdę to wyczuwa coś właśnie, coś z tego, coś z tego, czyli to faktycznie tak naprawdę fajnie w powietrzu wybrzmiewa. No nic, <clears throat> to by było na tyle a propos recenzji na wieczór. Dziękuję za uwagę.